Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Paweł Lichtański, burmistrz Iłowej, pierwszy wiceprezes zarządu Zrzeszenia Gmin Województwa Lubuskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam serdecznie wszystkich radiosłuchaczy.
To podkreślam, bo w 90 roku, to był 1990 rok, po latach nieobecności powrócił samorząd do Polski. I jakie są efekty tego pana zdaniem po 35 latach?
W 1990 roku, panie redaktorze, miałem 9 lat. Ale pamiętam tamten czas, pamiętam, jak wtedy wyglądała moja gmina, gmina Iłowa, jak wyglądało większość gmin wtedy w województwie lubuskim, a jak wyglądają dzisiaj. Mówi się o tym oficjalnie, myślę, że wszyscy to przyznają, że reforma samorządowa to najlepsza reforma, która została przeprowadzona po 1989 roku w naszym kraju. Efektem tej reformy jest właśnie ten obraz pięknie zmieniających się samorządów, pięknie zmieniających się miast i wsi w naszym kraju. Samorządy naprawdę zdały ten egzamin na szóstkę, mogę powiedzieć. Nie mówię tylko o swoim samorządzie, mam na myśli wszystkich, nie tylko w województwie lubuskim. Myślę, że jest to na pewno powód do dumy dla oczywiście wszystkich włodarzy, którzy wtedy zaczynali w tych trudnych czasach, nie oszukujmy się, nie było tak łatwo jak dzisiaj, chociażby nie było tak prosto pozyskiwać środki. Wtedy w latach 90. to tak naprawdę mogliśmy się opierać na pieniądzach, które były dedykowane bezpośrednio z budżetu państwa. Wtedy nie było tych pieniędzy zbyt wiele. Oczywiście były te projekty, programy przedakcesyjne, z których no, zdecydowana większość też samorządów korzystała, w tym gmina Iłowa między innymi wykorzystała takie środki na budowę oczyszczalni ścieków. Ta oczyszczalnia działa do dzisiaj. Dzisiaj oczywiście szukamy środków zewnętrznych, żeby już ją modernizować, bo ona ma już ponad 20 lat, jak bardzo łatwo policzyć. Cieszę się, że ja również jestem w samorządzie już od kilkunastu lat, bo zaczynałem swoją pracę w samorządzie w 2007 roku w mieście Żagań i od właściwie tego czasu jestem cały czas związany z samorządem właśnie.
Przetaczały się jeszcze dyskusje, czy ten powiat jest potrzebny, pamiętam, czy te wielkości gmin są odpowiednie, tak żeby samodzielnie można dobrze funkcjonować. Te dyskusje właściwie do dziś trwają, prawda?
Tak, coraz częściej dzisiaj mówi o tym się, że o tym w sytuacji demograficznej, którą mamy w całej Europie, Polskę też dotknęła ta sytuacja, że po prostu rodzi się nas coraz mniej, mimo tego, że coraz dłużej żyjemy, to jest de facto nas w Polsce coraz mniej, w naszych samorządach również.
Co jakiś czas wracają.
Perspektywa Głównego Urzędu Statystycznego dla samorządów w Polsce no nie jest najlepsza w perspektywie kilkudziesięciu lat do przodu, bo może się okazać, że może być nas prawie o połowę mniej w roku 2060. Nie jest to optymistyczny scenariusz. Oczywiście no, każdy dzisiaj bierze mocno się za pazuchę i szuka rozwiązania, co zrobić, żeby mieszkańców de facto w naszych miejscowościach było coraz więcej, ale wydaje się, że reforma samorządowa związana z ilością gmin w ogóle w całym kraju, no jest nieuchronna.
Przed nami po prostu.
Jest przed nami. To samo dzisiaj analogicznie można tą sytuację porównać do ilości szkół, którą mamy w naszych samorządach, bo dzieci jest coraz mniej w szkołach, a ilość szkół właściwie jest cały czas ta sama. Bardzo trudno jest przeprowadzić tą reformę oświatową w samorządzie, bo cały czas jest taki brak zaufania trochę struktur państwowych względem samorządowych, bo przecież bardzo często samorządowcy już mają rozwiązania gotowe związane właśnie chociażby z no, mało popularnym oczywiście procesem likwidacji szkół, no ale biorąc pod uwagę fakt, że dzieci w szkołach jest coraz mniej z roku na rok i to widać po prostu każdego 1 września, że dzieci jest coraz mniej.
Są gminy, gdzie...
Podobnie jest sytuacja, wygląda właśnie z ilością mieszkańców w samorządach w ogóle.
A przed nami jeszcze oprócz tej decyzji jeszcze ważniejsza, wcześniejsza decyzja w najbliższą, nie najbliższą, za tydzień w niedzielę, dokładnie 1 czerwca wybory prezydenckie i tutaj będziemy decydować o tym, w jaki sposób ta Polska będzie funkcjonowała. Samorządowcy stworzyli grupę wsparcia jednego z kandydatów. Dlaczego?
<laughs> Myślę, że przede wszystkim dlatego, że jeden z kandydatów jest samorządowcem. Drugą kadencję pełni funkcję prezydenta najważniejszego miasta w kraju, czyli stolicy Polski, Warszawy. Choć mimo tego, że jest dosyć duże poruszenie wśród samorządowców niezależnych, czy związanych bardziej z Koalicją Obywatelską, czy z tym ruchem październikowym ubiegłorocznym z wyborów parlamentarnych, to mimo wszystko brakuje mi dyskusji o przyszłości samorządu w tej kampanii wyborczej. Ja jako samorządowiec oczekuję od kandydatów, a szczególnie od kandydata, który jest samorządowcem, konkretniejszej dyskusji na temat tego, jak będzie wyglądała przyszłość samorządów. Przypomnę Państwu, że poprzedni rząd zdecydowaną większością głosów w Sejmie między innymi ustanowił nową zmianę w ustawie o samorządzie, skracając kadencję samorządowców do dwóch. Wyszedł z założenia prawdopodobnie ustawodawca wtedy, że mieszkańcy nie potrafią samodzielnie podjąć decyzji, w związku z tym zaproponowali takie rozwiązanie. Dzisiaj trochę brakuje mi w tej kampanii wyborczej dyskusji właśnie o dwukadencyjności.
No bo dlaczego nie parlamentarzyści na przykład?
No tak, bo akurat ta dwukadencyjność dotyczy osób, które są najbliżej ludzi. Nie oszukujmy się, mieszkańcy gmin nie znają imienia, nazwiska posła.
który reprezentuje dany okręg, a na pewno znają imię, nazwisko włodarza gminy, miasta. W związku z tym ta decyzja związana z dwukadencyjnością dla mnie osobiście jest bardzo krzywdząca, ale nie tyle w kontekście krzywdząca wobec samorządowca, włodarza, ale krzywdząca wobec mieszkańców. Niech mieszkańcy mają możliwość wyboru. Dobrym przykładem jest to, co wydarzyło się w roku poprzednim w wyborach samorządowych. 40% włodarzy w województwie lubuskim zostało wymienionych głosami mieszkańców. Nie potrzeba było do tego żadnej ustawy. Więc ja ze swojej strony jako samorządowiec apeluję do kandydata samorządowego, do kandydata prezydenta Warszawy, do Rafała Trzaskowskiego. Drogi Rafale, warto jeszcze w tym tygodniu poprzedzającym drugą turę wyborów wspomnieć również o tym fakcie.
Nasz region niestety nie był jednym z regionów, był jednym z regionów, który miał najniższą frekwencję, chyba trzeci był od końca, ile pamiętam. Jak pan sądzi, co powoduje, że nie jesteśmy tak aktywni w wyborach?
Sam się nad tym zastanawiam już od wielu lat. Frekwencja w gminie Iłowa też nie była imponująca, aczkolwiek przekroczyła 50%, było to prawie 56%. Może powinienem się z tego tytułu cieszyć, ale to też może być efekt demografii, że po prostu tych mieszkańców nie ma, tych, którzy są w rejestrze wyborców, ich po prostu fizycznie w danej gminie,
Może pracują gdzieś poza granicami?
szczególnie tutaj na zachodzie Polski, tak? Bardzo dużo ludzi wyjeżdża do pracy na weekendy również za granicę, co nie wyklucza jednocześnie możliwości oddania głosu za granicą. Jeżeli ktoś by się postarał o zaświadczenie, mógłby tak naprawdę zagłosować również za granicą. Ta frekwencja oczywiście w dużych miejskich ośrodkach ona jest trochę większa, w ośrodkach wiejskich trochę mniejsza. Nie w każdym sołectwie jest lokal wyborczy, to też jest pewnego rodzaju utrudnienie. Chociaż jest tych lokali coraz więcej, bo na przykład w gminie Iłowa tych lokali do tej pory było 6, a teraz jest już ich 9, więc ale akurat w sołectwach kandydat samorządowy przegrywa wybory. To też jest zastanawiające, dlaczego tak się dzieje. Być może mieszkańcy sołectw, mieszkańcy wsi po prostu mają bardziej konserwatywne poglądy i dlatego też kandydatowi z dużego miasta, prezydentowi Warszawy trudno jest się przebić w tym gronie właśnie.
Jak pan spojrzy na mapę Polski, to wyraźny jest podział na Polskę, która głosuje na Rafała Trzaskowskiego i Polskę, która głosuje na Karola Nawrockiego.
No ten podział nie jest nowy.
Nie jest nowy.
Wszyscy już go znamy. To też jest oczywiście zastanawiające, dlaczego tak się dzieje. Ta linia demarkacyjna <laughs> czasami się przesunie w prawo lub w lewo, w zależności od kategorii wyborów, które akurat się odbywają. To oczywiście jest bardzo ciekawe. To też jest pewnie trochę ułatwienie dla sztabów wyborczych, bo sztaby wyborcze wiedzą mniej więcej, w których okręgach mogą liczyć na większe poparcie, a w których miejscach na mniejsze i może sfokusowanie właśnie kampanii wyborczej w tych miejscach, gdzie już jakby z definicji i z historii wyborów wiemy, że należałoby się skierować, to pewnie tam będą dzisiaj swoich kandydatów kierowali.
Jak słyszymy, różne środowiska mają różne postulaty wobec kandydatów jednego czy drugiego. Środowiska samorządowe też. Powiedział pan o dyskusji na temat dwukadencyjności, a czy są jeszcze jakieś innego rodzaju postulaty, których powinni właśnie rozważać kandydaci?
Tak, oczywiście nawiązując do tego, co powiedziałem na początku naszej dzisiejszej rozmowy, o tej autonomii i samorządności samorządów i o takim zaufaniu. Naprawdę uważam, że reformę samorządową należy rozwijać w kierunku jeszcze większej autonomii samorządów. My, samorządowcy, będący bardzo blisko ludzkich problemów, ludzkich spraw, naprawdę wiemy, na co pozyskać pieniądze, w którym kierunku powinniśmy się rozwijać, w jaki sposób aktywizować mieszkańców do tego, żeby byli bardziej, żeby nasze społeczeństwo stawało się coraz bardziej obywatelskie. I ta sytuacja związana chociażby z reformą właśnie oświaty jest tego typu przykładem braku zaufania władz państwowych względem właśnie samorządowych. Uważam, że jeszcze większa autonomia, którą można byłoby nadać w reformie samorządowej właśnie miastom i gminom, ona jest niezbędna i po raz kolejny apeluję do kandydata samorządowego, żeby coraz częściej jeszcze w tym tygodniu ten temat zaczął rozwijać.
Na zakończenie jeszcze mamy maj, czyli wiosnę. Park w Iłowej byłem. Przepiękny jest, kilka rodzajów.
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło.
Jak teraz to wygląda? Już kwitną te wszystkie rośliny, które tam są zgromadzone?
Tak, mamy ogromny powód do dumy, bo Park Dworski sam w sobie jest pięknym, historycznym parkiem, natomiast gaj różaneczników, rododendronów, który ma kilka hektarów. Te rododendrony mają, proszę Państwa, ponad 110 lat. To jest odmiana rododendrona wielkiego, więc on kwitnie w różnych miesiącach. Rzeczywiście niektóre rododendrony już kwitną, rzeczywiście robią ogromne wrażenie, ale to największe kwitnienie w Parku Dworskim w Iłowej będzie miało miejsce w czerwcu. Także jeszcze nic straconego. Zapraszam wszystkich Lubuszan do Parku Dworskiego. Gaj rododendronów w Parku Dworskim jest tuż przy najstarszym ogrodzie japońskim w Europie, który również mieści się w Parku Dworskim. Cieszę się, że pan redaktor potwierdza unikatowość i wyjątkowość tego miejsca.
Zapraszamy w takim razie do zwiedzania. Dziękuję bardzo. Paweł Lichtański, burmistrz Iłowej, pierwszy wiceprezes Zarządu Zrzeszenia Gmin Województwa Lubuskiego był naszym gościem.
Było mi bardzo miło. Serdecznie Państwa zapraszam na drugą turę wyborów 1 czerwca.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.